Dzień dobry, dzień dobry. Ja nazywam się Tomasz Laskowski i prowadzę dla Ciebie Remontowe Rewolucje, czyli serial, w którym masz możliwość zobaczyć remont kamienicy krok po kroku. Od czasu wyburzenia ścian aż po moment przekazania kluczy inwestorom. No właśnie, bo poza remontem masz możliwość też zobaczyć, jak dostarczam gotowe rozwiązania inwestycyjne w postaci produktów mieszkaniowych tym, którzy chcą zarabiać na nieruchomościach. A więc jeśli Ty też chcesz pomnażać swój kapitał, to jesteś we właściwym miejscu. Dzisiaj opowiem Ci o podatkach. Podatki były, są i będą, to jest pewne. Jedni lubią je bardziej, inni mniej. Dzisiaj dowiesz się, jakie zmiany wchodzą w 2021 roku, a co pozostaje bez zmian. Pierwsza zmiana, która weszła w 2021 roku, dotyczy spółek komandytowych i wprowadzenia podatku CIT płatnego przez spółkę i przez wspólników. Dotychczas było tak, że w spółkach kapitałowych spółki płaciły podatek dochodowy i wspólnicy podczas wypłaty zysków. W spółkach komandytowych było to na preferencyjnych warunkach, a teraz będzie tak samo, czyli będą płaciły od 9 do 19% podatku dochodowego. Dotknie to aż 40 tysięcy polskich firm rodzinnych, w tym wiele z branży nieruchomościowej. Kolejną zmianą, tym razem korzystną, są inne progi podatkowe dla spółek kapitałowych i komandytowych. Dotychczas było tak, że jeśli chcecie korzystać z 9% podatku dochodowego płaconych przez spółki, musieliście w poprzednim roku rozrachunkowym nie przekroczyć progu 1,2 miliona euro. A od teraz ten obrót roku poprzedniego musi być nie wyższy jak 2 miliony euro, czyli ponad 9 milionów złotych. To jest bardzo korzystna zmiana. Jako osoba fizyczna zapłacisz podatek z tytułu najmu. Tutaj wszystko pozostaje po staremu. W przypadku zasad ogólnych płacisz od dochodów, w przypadku podatku zryczałtowanego albo 8,5 albo 12,5% od obrotu. Pamiętaj, że jeżeli zamierzasz zmienić formę opodatkowania, na przykład z zasad zryczałtowanych na zasady ogólne, musisz to zrobić do 20 lutego.
Ciekawostką jest wprowadzenie zryczałtowanego podatku dochodowego od najmu do firm, do jednoosobowych działalności gospodarczej. Oznacza to dla Was, że możecie, tak jak osoby fizyczne nie prowadzące działalności gospodarczej, w ramach profesjonalnego wynajmu nieruchomości rozliczać 8,5 lub 12,5% podatku dochodowego od wynajmu. Możecie też wynajem krótkoterminowy pod to podciągnąć, oczywiście owatowując to, chyba że jesteście zwolnieni podmiotowo. Oczywiście płacisz też podatek od nieruchomości. Tutaj nic się nie zmienia. W sumie to dobrze, bo co jakiś czas głośno jest o podatku katastralnym, czyli o takim, który jest uzależniony od wartości nieruchomości. Ale o nim to już słyszałem 20-15 lat temu, jak uczyłem się nieruchomości. Bez zmian pozostaje też podatek VAT, czyli ten od towarów i usług. Jeżeli dostarczasz mieszkania o powierzchni do 150 m2, to płacisz 8% podatku VAT w ramach tej transakcji. Jeżeli jest to dom, to do 300 metrów jest również 8%, a powyżej jest 23%. W przypadku lokali użytkowych lub gruntów, jeżeli jest to owatowane, jeżeli nie korzystasz ze zwolnienia, czyli na przykład jak dostarczasz nowe lokale użytkowe, które sprzedajesz, które nie były w żaden sposób zasiedlone, używane, to tam masz 23% stawkę VAT. Podatek PCC pozostaje również bez zmian na wysokości 2%. Podatek od czynności cywilnoprawnych. Jeżeli pożyczasz kasę, to jest to 0,5% podatku od czynności cywilnoprawnych.
Pamiętaj, że podatki są zarówno przewidywalne, musisz je zapłacić, jak i nieprzewidywalne, ich wysokość się zmienia. Pojawiają się nowe. Pamiętaj, żeby rozliczyć PIT od wynajmu. Składasz PIT 28, a sprzedaż mieszkania w ramach prywatnej sprzedaży przed upływem 5 lat rozliczysz PIT-em 39. Podatki to wiele niuansów. Warto współpracować z dobrym księgowym, który aktualizuje swoją wiedzę w zakresie podatków. Dzięki tej wiedzy będziesz mógł optymalizować podatki i płacić mniej. Pamiętaj o subskrypcji.
A ja życzę Tobie wielu sukcesów, tych rodzinnych, zawodowych, biznesowych. Jakby nie patrzeć, to życzę też Tobie w tym 2021 roku dużo zapłaconego podatku dochodowego, bo będzie to oznaczało duże zyski.